Jarosław Krzoska.
Najstarsze derby Śląska drużyn dziś występujących w Ekstraklasie. Tak reklamowano to spotkanie w Bytomiu. Polonia i Ruch Chorzów zagrały ze sobą po raz sześćdziesiąty czwarty. Oba zespoły słabo zaczęły wiosnę. Polonia zdobyła jeden punkt po remisie z krakowską Wisłą, a Ruch przegrał oba spotkania.
Obydwa zespoły mają ten sam problem. No i pewnie będzie to mecz walki, e, ogromnej determinacji.
W obu zespołach trenerzy dokonali kilku zmian w składzie w porównaniu do ostatniej kolejki ligowej. W drużynie Ruchu aż cztery zmiany. Za żółte kartki pauzował Maciej Sadlok, w ataku trener Pietrzak postawił na Sobiecha i Jezierskiego. W drużynie Polonii Bytom o sile ofensywnej mieli decydować Grzegorz Podstawek i Serb Marjan Jugović. Grający w białych strojach chorzowianie ruszyli do ataku od pierwszych minut, to oni byli aktywniejsi. Swoich szans nie potrafił jednak wykorzystać między innymi kapitan Ruchu Wojciech Grzyb. Tu skuteczną interwencją popisał się Michał Peškovič. W dwudziestej szóstej minucie kolejną okazję miał Michał Pulkowski, ale znów górą był bramkarz gospodarzy. Ofensywna gra Ruchu została nagrodzona w trzydziestej siódmej minucie. Wojciech Grzyb, dośrodkowanie z prawej strony. Artur Sobiech był najsprytniejszy w polu karnym i dzięki temu Ruch prowadził jeden zero.
Na pewno chcąc, chcąc dzisiaj tutaj zdobyć punkty, musimy zmienić nasz, nasz styl gry w drugiej połówce.
Bytomianie chcieli zmienić swój styl gry i zaatakować w drugiej połowie, ale to srodze się zemściło. W pięćdziesiątej minucie na dwa do zera dla Ruchu podwyższył Remigiusz Jezierski, wykorzystując dobrą akcję Wojciecha Grzyba. Kapitan Ruchu okazał się katem gospodarzy i w sześćdziesiątej pierwszej minucie to on strzelił trzeciego gola w tym spotkaniu. Polonię stać było tylko na niezły rzut wolny Rafała Grzyba.
Ja te trzy zero, szczerze mówiąc, zamieniłbym na trzy razy po jeden zero. Niestety. Nie ma co wybrzydzać, strzeliliśmy trzy bramki. Myślę, że, że to jest świetny prognostyk na, na przyszłość i pokażemy jeszcze niejednemu niedowiarkowi, że potrafimy grać w piłkę.
Po trzynastu latach chorzowianie odczarowali stadion w Bytomiu. Ruch efektowniej